'Cause I'm not just a pretty girl.
Hejo moje naleśniczki, z tej strony Pancake i witam Was w kolejnym odcinku ze shoppingu. Tak, kolejny shopping, już trzeci z rzędu, więc po prostu u mnie jeszcze tego nie było, że 3 razy z rzędu shopping. Chyba. Dobra, zresztą nieważne. W tym odcinku pokażę Wam pet shopowe rzeczy, więc na razie nie powiem, jakie to będą, dowiecie się w tym odcinku. Dobra, więc nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Okej, a więc na początku Wam pokażę przeuroczy piórnik. Tak właśnie wygląda. Tutaj jest logo Little Pet Shop, tutaj jest chyba piesek, paw i myszka. Naprawdę bardzo mi się spodobał ten piórnik. Naprawdę bardzo ładny. Po bokach też będą zwierzątka. Tutaj jest jeden króliczek. A tutaj jest drugi króliczek. I tutaj jest taki kawałek materiału z logo Little Pet Shop. Z tyłu jakieś informacje. Z tyłu to tak wygląda i jest napis Little Pet Shop. To są jakieś różne wzorki. I pokażę Wam, jak wygląda w środku. W środku jest jeszcze ołówek i długopis. Dokupiłam i włożyłam do piórnika, żeby nie zgubić. Ale mniej więcej tak wygląda w środku. I teraz Wam pokażę długopis i ołówek. Na początek Wam pokażę długopis, który tak właśnie wygląda. Tutaj jest logo Little Pet Shop. Tutaj jest Blight, chyba tak było jej na imię. Z tego co pamiętam oczywiście, nie? Tutaj jest Zoe, tu Minka, tutaj Pepper, a ta już nie pamiętam miała na imię. Chyba Penny bodajże. Mogę nie pamiętać, także... Ale resztę imion pamiętam. I tutaj jest napis Pet Shop Styles.
I taki jest długopis i on pisze na niebiesko. I no, tak się właśnie przedstawia długopis. Teraz Wam pokażę przeuroczy ołówek. Naprawdę oglądałam sobie ołówki i tak patrzę. Tutaj jest jakieś zwierzątko, ja wyciągam, a to ołówek związany z pet shopami. Naprawdę bardzo się cieszę z tego ołówka, ale tylko Wam powiem, że go nie będę temperować, bo będzie mi szkoda tego ołówka. Wiem, że ołówek jest tam do pisania, do rysowania i tym podobne, ale tego ołówka nie będę używać, bo naprawdę będzie mi go szkoda, jakby to powiedzieć, zniszczyć. I więc, no, tak się przedstawia ołówek. To jest pingwinek, piesek, czy tam kotek, nie wiem <laughs> dokładnie, co to jest za zwierzę, który jest na piórniku. Myszka, która jest też chyba na piórniku. I tutaj jest małpka, chomik, tutaj jest konik morski. O, myślałam, że nie złapię ostrość. I no, tak się właśnie przedstawia przeuroczy ołówek z gumką. A tak się przedstawia piórnik. Następną rzecz, którą Wam pokażę, to jest lusterko z taką szafeczką. Tak właśnie wygląda. Jak będzie moje odbicie czy coś, to po prostu nie zwracajcie na to uwagi, bo widać mój telefon z pięknym statywem. Oj, połowę nie widać. Witam wszystkich serdecznie. Nawet to nic, że widać połowę mojej twarzy, bo raz po raz pokazywałam na live'ie. Tak wygląda. Tutaj ma motylka. Znowu ostro się nie chce złapać. Ale ma motylka. I ma szafeczkę, którą można otworzyć. I no, tak właśnie się przedstawia lustro z szafeczką. A następną rzecz, którą Wam pokażę, to jest Pet Shop Panda.
Tak właśnie wygląda i ona jest z McDonalda, ta panda, i ona jest z tego serialu, której właśnie nie pamiętam, jak ma na imię, chyba Penny, mogę się mylić oczywiście, nie? I była kupiona tak szczerze w lumpeksie, tak samo jak lustro z szafeczką. Tak wygląda pod spodem. I tu na z tyłu jest napisane, z jakiego to jest roku i do kogo wyprodukowano. I ma taką łopatkę czy coś, nie wiem dokładnie, czy lizaka. I ona ma właśnie takie kółeczko czy coś, co może robić taką sztuczkę. No i też trochę główką rusza. O. I może raz po raz tego się zacinać, ale to nic, ważne, że mi się podoba. I ma z tyłu logo Little Pet Shop. I no tutaj było brudne od plasteliny, ale zdjęłam trochę. I jest też trochę brudna, bo wiadomo, że była używana. Zaś się ją wyczyści. I no tak się przedstawia ta panda LPS z takim lizakiem czy czymś tam. Teraz tak naprawdę Wam pokażę prawdziwe pet shopy. Więc zacznijmy od pierwszego takiego jakby zestawiku. I to jest skunks i jeżyk. Tak właśnie wygląda. Z tyłu jak zwykle są te ostrzeżenia w różnych językach i tym podobne. Więc no i ma bardzo ładne tło, takie leśne rzeczy, żołędzie, kwiatki i świerki, czy tam jakieś tam drzewka. I ma dwie ulotki. Tak wygląda. I jest z serii pierwszej. I zaraz otworzę ten, jakby to powiedzieć, zestawik. Ok, więc udało mi się wyciągnąć ulotki i pet shopy. Ulotkami to może zajmiemy się później. Najpierw Wam pokażę pet shopy. Ok, więc na początku Wam pokażę uroczego jeżyka, który tak właśnie wygląda. I on naprawdę bardzo ładnie wygląda i przeuroczo. Ma taki fajny pyszczek, jeżeli można tak powiedzieć. I takie przeurocze oczka. Jest kolor takiego ciemnofioletowego.
Tak właśnie wygląda. Pod spodem ma dziureczkę i tak właśnie przedstawia się pierwszy pet shop. Drugim pet shopem jest Skunks, który tak właśnie wygląda i ma bardzo ładny kolor niebieskiego. Naprawdę bardzo mi się podoba. Mi się w ogóle podobają te kolorki i te ładne zielone oczka. Posiada też dziureczkę i tak właśnie przedstawia się skunksik. Ok, więc teraz zajmiemy się ulotkami.
Ta ulotka do mnie nie dotyczy, bo wiadomo, jakie tam są informacje, więc do widzenia.
Do widzenia.
Zajmiemy się tą kolorową ulotką. Pierwsza strona wygląda tak. A druga strona wygląda tak. Ok, a więc ostatnią rzecz, którą Wam pokażę, to jest Lucky Pets. To jest Lucky Pets z lampionu. Jeżeli ktoś pamięta odcinek, gdzie pierwszy raz otwierałam to Lucky Pets z tej lampy, czy tam lampionu, i mi się wylosował bardzo, bardzo rzadki pet shop, Ultra Lucky, jeżeli dobrze nazwę powiedziałam. I mam nadzieję, że znowu mi się taki sam nie wylosuje, więc trzymajcie za mnie kciuki, żebym nie miała powtórki. Więc no, zaraz się wezmę za otwieranie. Ok, a więc już wyciągnęłam, tylko jeszcze tą zawartość trzeba wyciągnąć. Może teraz w tym przypadku zajmiemy się ulotkami, więc tym zajmiemy się później. I tak, tutaj jest ulotka, jak wiadomo. Do widzenia. I zajmiemy się tą ulotką.
Okej, a więc pierwsza strona katalogu wygląda tak. Tu są przeróżne pet shopy. Więc nie będę opowiadać, jakie bym chciała i tym podobne. Najwyżej będzie karta do góry po prawej stronie z tym odcinkiem, gdzie pierwszy raz otwierałam Lucky Pets z tej lampy. Więc tak właśnie wygląda. Tylko wam powiem, że mam tego kotka, czyli Ultra Lucky Pets, czyli bardzo, bardzo rzadkiego. Mi się najbardziej podoba ten fioletowy piesek. Ten piesek mi się podoba najbardziej. I ten niebieski kotek. A z tych bardzo łatwo do zdobycia to ten brązowy kotek. Ten różowy. Zielony to nie, bo to <laughs> wygląda jak kosmita. I może ta myszka. Albo ten uroczy ptaszek. O. Więc teraz wam pokażę drugą stronę katalogu. Druga strona wygląda tak. Nie będę czytać, co się znajdowało, bo za pierwszym razem to otwierałam, to czytałam. Więc pokażę wam przez chwilę, gdzie jest tu po polsku. I teraz tutaj pokażę przez chwilę, co oznacza dany znaczek. Ok, już wam pokazywałam całą ulotkę, więc przejdźmy do Pet Shopa i do żetonu. <laughs> Dobra, trzymajcie za mnie kciuki, żeby był inny Pet Shop niż mam. A to jest ten przeuroczy piesek, którego chciałam najbardziej. O Boże, o Boże, to jest ten piesek! Okej, a więc wygląda ten przeuroczy piesek. Naprawdę bardzo mi się podoba. Boże, widziałam, znaczy nie wiedziałam, że mi się ten akurat wylosuje, co najbardziej go chciałam. I on jest z Super Lucky, czyli jakby to powiedzieć z środkowego rzędu. Naprawdę bardzo ładny. Ma niebieską kosteczkę, ma niebieskie uszy i ma fioletową sierść. No naprawdę mam kurde szczęście, że trafił mi się piesek, którego chciałam. Ma dziureczkę i tak właśnie wygląda ten przepiękny piesek. Taki cute. Okej, a żeton wygląda tak. Z jednej strony jest kostka, a z drugiej strony kokardka. I zobaczymy, co mi się wylosuje.
Wylosowała mi się kokardka i zobaczymy, co ma kokardka. Kokardka ma przyjaźń. I tak właśnie przedstawia się piesek z żetonem. Okej, to by było na tyle w tym odcinku, więc dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek ze shoppingu Wam się spodobał. A jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać łapeczki w górę. Oczywiście też komentujcie, subujcie i też nie zapomnijcie o dzwoneczku, aby nie przegapić nowych filmów na moim kanale. A więc to pa!